Jan Paweł drugi był mistrzem żartu. Nawet żartując, najczęściej z samego siebie, Jan Paweł drugi potrafił wskazywać nam to, co w życiu jest najważniejsze. Oto najzabawniejsze historie z życia świętego Jana Pawła drugiego. Papież na pytanie dziennikarzy, jaki jest stan jego zdrowia, odpowiedział: nie wiem, nie czytałem porannych gazet. W czasie jednej z wędrówek po górach biskup Karol Wojtyła spotkał górala, który widząc wędrowca utrudzonego i zakurzonego, zapytał go, kim jest. Biskupem, odpowiedział z ziajami. Jak wyście są biskupem, to ja jestem papieżem. Wzruszył ramionami góral. Kiedyś jedna z sióstr, kucharek, podobno westchnęła podczas posiłku. Ileż ja mam kłopotu z waszą świątobliwością. Odpowiedź papieża brzmiała: siostro, a ile kłopotów mam ja z moją świątobliwością? Pod koniec pierwszej pielgrzymki do ojczyzny, w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, upływającej pod znakiem upałów, papież oznajmił, że jej pierwszy efekt jest już widoczny. Opalili się towarzyszący mu kardynałowie.